Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. Ja jestem w tedi. To jest sklep, który zauważyłam, że jest e, często tutaj na Śląsku i chciałam Was zaprosić e, ze sobą, żeby zobaczyć, co jest w środku, bo pierwszy raz tutaj wchodzę. Od razu wchodzimy, tutaj jesteśmy z Matyldą i <laughs> widzimy piłki. I cena całkiem spoko, bo od pięć złotych.
Elsa piłka, mama.
No widzę, chodź słońce. Tutaj fajne rzeczy na lato i do ogrodu. Słuchajcie, jeśli chodzi o mm, torebki i tak dalej, to jest to kolory do wyboru. Są naprawdę e, bardzo ładne i cenowo też wychodzą całkiem spoko, bo trzy złote pięćdziesiąt groszy. E, to naprawdę cenowo to super. Nie mówiąc o ogromne takie kokardki, takie inne rzeczy na imprezy. A jeśli chodzi o dekoracje na urodziny, to jest wszystko, jak mówię, cenowo super, bo no po dziesięć złotych na przykład girlandia, świeczki, balony, też balony są, kosztują dziesięć złotych, takie już e, no takie ciekawe. No i sporo tego jest. I też tutaj mamy różne rodzaje wełny, papiery. Super. Tutaj, yeah, I see. Już mamy kilka fajnych tutaj przykładów. Emma jest zła, bo musi siedzieć. Zaraz nożyczki mamy w domu. Yeah.
What about farba?
We have farba at home, sweetheart.
But well.
At home.
But well.
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love?
Na wszystkie rzeczy takie papiernicze i biurowe.
What if your sweetness could reach everyone?
Od nożyczek dla dzieci do różnych długopisów.
There'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
Tutaj multum pudełek i takich fajnych dekoracji. Bardzo mi się spodobało. Co mi się podoba, to są takie znaki drewniane i cenowo y, też wychodzą całkiem spoko.
You fill my head with roses. I can't help but Away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Mm.
Nawet mają takie trawy, które też są bardzo popularne i ogólnie bardzo drogie.
Dreaming of you,
A tutaj kosztują po piętnaście złotych. Tu też cenowo ok. Nie jakoś najtańsze na świecie, ale cenowo też ok.
dreaming of you, dreaming of you, dreaming of you,
No i tutaj jesteśmy w część narzędzi.
dreaming of you, dreaming of you, I'm dreaming of you. What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
Słuchajcie, jeśli chodzi też o talerzyki, to popatrzcie, jakie piękne talerze. <laughs>
I'm dreaming of you, I'm dreaming of you,
No i tutaj różne miski. Znowu, zobaczcie, jaka fajna jest ta miska. Bardzo fajne, takie instagramowe.
dreaming of you.
No i tutaj różne mała powypka do gotowania, też różne rzeczy. Foremki, słomki. Um, to jest mega przydatne na, do sprzątania domu. Nie do tortów, tylko bardziej do sprzątania. No i tutaj takie różne gadżety do kuchni. Może coś fajnego znajdziemy. Tutaj różne foremki i jak mówię, no różne gadżety do kuchni. <laughs> A dla mnie, słuchajcie, te kubki są hitem. Zobaczcie, jakie kolory super. Neonowe. Naprawdę super. O, i dla dzieci. Nie wiem dlaczego koło kubków e, są takie, mm, które, takie podkładki. To w końcu, w końcu przyszliśmy do akcesoriów takich e, do łazienki. Popatrz, popatrz na ten bunny. Taka.
Kupisz mi to?
Tutaj różne maty, ściereczki do czyszczenia. E, no, nawet jakieś plastry specjalne do bandażu. Lufy, poduszki do wanny, haki i tam inne rzeczy. Też ogromny wybór zegarów. W ogóle ten jest super. Bardzo ładnie by nam wyglądał na ścianie. Ale już mamy.
Wanna do it all with you by my side.
I lustra.
If you're in, meet me here tonight. Be brave and come along. I'll be your ride. Promise we don't need no brake lights. We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. This or that. Getting drunk on whiskey on a Tuesday night. Or drinking red wine by an open fire.
W ogóle tutaj jakie czaszki nawet są, budy i tak dalej. I nie wiem, te czaszki, tak mi wiem, że Karolina bardzo lubi. I są naprawdę...
Karolina.
Ciocia Karolina. Aha, a tutaj taka z koroną. Ciekawe.
Brzydka.
Brzydka z koroną. Nie podoba ci się?
Brzydka, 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 brzydka.
A te na dole?
Tak.
Też brzydkie. No widzicie, Matyldzie się nie podobają. I tutaj są świeczki. Bardzo mnie ciekawi to, bo to jest z miętą. Bardzo fajny zapach. A, i koszt piętnaście złotych. Bierzemy. Tutaj mamy, o, jeszcze są takie większe świeczki po dwadzieścia złotych. Black Amber and Ginger Lily. Też spróbujemy.
Chcę popachnąć.
Uwielbiam świeczki. Chcesz zobaczyć? Dobre.
We can travel the world, so just say yes. Choose to do whatever comes next. So just be
No i tutaj obok są takie <laughs> świeczniki, czapki i sandałki. Tak, słoneczko, co to jest? Świeczka, taki kwiatuszek, tak? Fajne. Mhm, mhm. Chodź. O, tutaj też takie różne akcesoria do gryla są. No i zabawy. Takie fajne właśnie na lato dla dzieci z różnymi piłkami, dużo papieru. Naprawdę. I też pudełka na prezenty lub do przechowywania. Super.
Is this this way?
Tak, tak. Też jest plastikowy bocian, jakby ktoś potrzebował, a na ścianę ten, te flamingo mi się tak podobają. Nie wiem, gdzie bym <laughs> postawiła, ale bardzo lubię.
Że na urodziny można sobie taką piniadę kupić. No i też są stroje do przebierania. Różne serwetki, kubki. Naprawdę na każdą okazję. Co? Co widzisz fajnego? Wow! Jak ktoś lubi takie nautical, takie morskie klimaty. Ja bardzo lubię, jakbym, och, marzy mi się kiedyś taki domek nad morzem, to po prostu cały domek będzie tak udekorowany, bo uwielbiam te klimaty. Dla mnie te łódki, te po prostu bardzo fajne. Super. No i też są takie ogromne zestawy artystyczne. Kredki i popatrzcie, jakie fajne. Okej, pastelowe dodatki do biura, bo są, kolory są fantastyczne. I właśnie odjeżdżamy od Tediego. Tedi, tak wygląda logo. Tutaj nietypowy haul, bo częściowo muszę nagrać przed samochodem, bo Emma śpi, a John poszedł się szykować. Ale dla dziewczynek kupiliśmy w Tedi właśnie kupiliśmy takie do ręcznego zrobienia unicorns i syrenki, jednorożce i syrenki, stempelki, które kosztowały sześć złotych. Te, żeby zrobić ręcznie, to dziesięć złotych. Matylda uwielbia to, to jest jakby najlepsza zabawa na deszczowe dni, na, naprawdę mega fajne. Um, I też myślę, że to by było fajne na um, urodziny. Na przykład jak ktoś organizuje urodziny, to też super, żeby w każde dziecko sobie zrobiło. Um, bąbelki oczywiście z Psi Patrolem. E, no i Matylda wybrała też y, dla dziewczynek y, piękne biżuterię. No i tak jak mówię, nic, nic ogromnego, taka mała drobiazga od nas. Naprawdę całkiem spoko. No i też jakby te torebeczki, które wyglądają też moim zdaniem fajnie. No kochani, ja już jestem po imprezie rodzinnej, ale chciałam nagrać tego e, taki haul, co kupiłam właśnie w tedi. Już wam pokazałam, co kupiłam dzieciom. Wszystkie bańki już poszły. Um, I naprawdę całkiem spoko działają, jakbyście byli zainteresowani. Znaleźliśmy też chrupki, które nam się sprawdzają w podróży. Chrupki takie jak chrupki kosztowały pięć złotych, takie opakowanie, myślę, że całkiem spoko. Um, jak mówię, nie, nie jemy na co dzień, czy dziewczynki nie jedzą na co dzień po prostu tutaj, a przez to, że będziemy kilka godzin w samochodzie, bo tak z Katowic do Warszawy jedziemy około czterech godzin, to, to jest dobre w kryzysie. A dwie rzeczy, co kupiliśmy, bo akurat potrzebowałam, a Matylda potrzebowała, to jest do malowania pędzle. Um, stwierdziłam, że takie gumkowe będą też fajne dla Emci i ten zestaw kosztował piętnaście złotych, um, a ten z takimi zwykłymi różnymi pędzlami dziesięć złotych. Wszystkie nasze pędzle, nie wiem, mamy farby, ale nie mamy pędzli. Nie wiem, co się z nimi podziało. Um, kolejną rzecz, co stwierdziłam, że będzie fajne dla, e, dla Matyldy i dla Emci, e, to jest taki zestaw do zrobienia lodów. Myślę, że fajne na lato. I akurat w sam raz, e, nie wiem, mogę tutaj zrobić e, własny sok um, i zamrozić i myślę, że będzie całkiem dobre. No i w miarę taka zdrowa opcja dla dziewczynek zamiast zwykłych lodów. Um, no i to, e, jak mówię, to znalazłam i widzę wszędzie, jeśli chodzi o element dekoracyjny w domu. Um, naprawdę mi się to spodobało. Te detale są fajne, to jest jakby metalowe, to jest ciężkie, a i myślę, że to będzie super wyglądać albo u nas w sypialni, albo na półce. Jedynie co, my mamy takie półki zamknięte w salonie, takie jakby do wymiaru, nie wiem, czy to się zmieści, ale bardzo mi się spodobało. A, i myślę, że to jest fajne i to kosztowało trzydzieści pięć złotych. Patrzyłam się na innej, nie pamiętam, na jakiejś stronie internetowej. O, Ema, tak bardzo chcesz zobaczyć? Um, Ema taka jest, że jak nie dostaje coś od razu, to się trochę złości, tak? Um, widziałam ten zest, taki, taka dekoracja i kosztowało prawie trzysta złotych, to myślę, że tutaj całkiem spoko. E, kolejna rzecz, co e, kupiłam, to akurat dla Matyldy do pokoju, myślałam, ona ma takie baloniki, to kosztowało dziesięć złotych, było na przecenie. Um, I myślę, że to fajnie, to trzeba rozczesać i tak dalej. A tutaj jest napisanie Dream. Myślę, że na ścianie będzie to naprawdę super wyglądać. A no tylko trzeba to odpowiednio ułożyć. A, i jak mówię, myślę, że to będzie całkiem spoko. Trzeba to tak delikatnie, żeby nic się tutaj nie stało. Um, no i tutaj też taki zestaw, co kupiłam dziewczynkom, co też Matylda poprosiła. To jest taki zestaw syrenek. Znowu to jest idealne na takie dni, a, gdzie pada deszcz lub śnieg zimą. Um, to kosztuje dziesięć złotych i to, nie wiem, to zajmuje godzinę czasu, czasami nawet pół godziny, ale idealne i potem Matylda się tym bawi i to jest naprawdę super rzecz. A, takie zestawy. Kupiłam dwie Kupiłam dwie y, świeczki. Jeden Black Amber and Ginger Lily. E, naprawdę zapach cudowny. Bardzo taki ciekawy zapach, fajny, a bardziej jesienny bym powiedziała, i ta świeczka kosztowała dwadzieścia złotych, a ta mniejsza piętnaście, ale ten zapach, ten zapach mnie po prostu yy, był cudowny, bo White Jasmine and Mint, taki właśnie letni, lekki, naprawdę całkiem fajny. Patrzę się, co Emma tutaj robicie, ale się bawi. Um, no, naprawdę też bardzo fajny taki ze, y, zapach. No i ostatnią rzecz to akurat będzie prezent. A zobaczyłam tą czaszkę i nie wiem, czy oglądacie Karolinę ze stylizacji, ale ona lubi takie czaszki. Ta mi się bardzo spodobała. Jest taka fajna, bo ma takie kwiaty na niej, a, nie wiem, takie liście, bardzo fajny taki design. A no jak mówię, wiem, że ona lubi, wiem, że ona ma urodziny niedługo i pomyślałam, że to z świeczką to będzie taki fajny dla niej prezent. Um, I to kosztuje, e, kosztowało dwadzieścia złotych. Mam nadzieję, że nie obejrzy tego, <laughs> żeby nie wiedziała ile ten. A jak mówię, ja nie wiem, tak pomyślałam o niej, jak to zobaczyłam, bo naprawdę jest całkiem fajne. Um, i wygląda naprawdę całkiem spoko. Może akurat też jej się spodoba. Może nie poczekam nawet na urodziny, po prostu jej dam. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, kochani, może tutaj zakończę e, ten film, bo jak widać Emcia, Emcia potrzebuje trochę e, mojej opieki, tak? Chcę się pobawić z mamą, a nie żeby mama rozmawiała do kamerki, tak? Też to rozumiem. Um, ma, dajcie znać, czy znacie ten sklep tedi, dajcie znać, czy lubicie takie filmiki, um, czy byście też zdecydowali się na te elementy lub co wy oglądaliście w filmie, co wam się bardzo spodobało. A jak mówię, to nie były najtańsze ceny, ale ceny naprawdę całkiem spoko. No, jak ten vlog wam się podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam was do zasubskrybowania poniżej. Jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma. Życzymy wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!